Widzowie, w dzisiejszym odcinku mamy Magic Hacker Pro dwanaście, tak jest, typek ma nick Magic Hacker Pro dwanaście i widzowie, serio, on cheatuje, przed chwilą widziałem, bo pokazywało na antycheacie, że lata w ogóle, nie? Patrz, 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 lata, widzicie, antycheat jeszcze go nie schwytał, widzowie, ale on ma jakiś chyba, nie, nie wiem, jest chyba jakimś magikiem totalnym, widzowie, naprawdę. Pa, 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 lata, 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 on lata i niby spada, że niby nie ma cheatów, widzicie? On tak, patrzcie, widzicie? On udaje, że nie ma cheatów i patrzy się, on ma w ogóle skin Steve'a. Nie mogę z ziomeczka, no bomba, widzowie, jaja jak berety, jajca. Czekajcie, widzowie, włączymy sobie game moda w ogóle e, i spróbujemy go za, za chwilę zachować tutaj. Czekajcie, zobaczymy, czy on na pewno ma cheaty. Za, jak tak, to za chwilę zajmę mu żelazne kraty i zamkniemy go tutaj. Bo w sumie, dawaj już, zobaczymy jego reakcję. Let's go, zobaczymy jego reakcję. Dawaj już go. Wyleciał, wyleciał, kurde, ale lep, wyleciał też. Patrz, lata. Ja pierdzielę. On się nawet nie boi konfrontacji z adminem, czy co? Czekaj, no la, lata, no widzowie, dałbym mu bana, ale chcę zobaczyć, co on zrobi, co nie? Chcę go uwięzić i potorturować bez kitu. Ja pierdzielę, nie, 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 widzowie. Nie, mo, nie, pa, la, jeszcze skacze. Ma jakiś, skąd ma jump? On był już na środku po emeraldy? Cześć, dobra, niech on tam wejdzie. A, idzie do tego, patrz, poszedł do wieśniaków. Znaczy, Boże, <laughs> do wieśniaków, do N P C-ów. Dobra, zamurowałem go. Look at this, look at this, guys. Pa, chce wyjść, nie ma! Ha! Nie ma, nie ma. Pa, jeszcze na jego oczach zrobię tragedię. Zniszczę mu obudowanie łóżka. Ja bym był, widzowie, że tak powiem, smutny. Tak jest, ja bym był smutny, ale dobra, ja chcę zobaczyć jego reakcję. O Boże, ej, on wyszedł perełką? Co jest grane? Jak perełką? On miał tyle emeraldów, żeby kupić też perełkę? Nie no, widzowie, to są jakieś jaja. Czekaj, czekaj, chcę zobaczyć, co tutaj zrobi. Pa! Nie! Czemu on chodzi? Aha, buduje się, buduje, no nie! Patrz, co zrobił! Jaki fireball jump! Ja pierdzielę, nie! Nie, widzowie, nie! Ziomek już ma tutaj mindfucka. No patrzcie na tego ziomeczka, stary, czekaj, masz, czekaj, nie no, tamten masz ten, czy ty to czekaj, ja mu też dam, widzowie, damy mu ziomeczkowi faworkę, żeby tutaj nie zdechł, żeby nie zdechł, widzowie. Damy mu, eh, no idź tutaj na dół, idź na dół, idź na dół, weź sobie. Patrz, zobaczył! Jaka ślepa kura, nie zobaczył. Dobra, rzuciłem mu pod nogi, ty, bo normalnie nie widział tego. Niech się uzbroi, jestem ciekawy, co on ze sobą zrobi. Może go zaskoczy. Ty, gdzie on jest? Nie, uciekł nam, poszedł. A nie, jest tutaj. Jest tutaj, ja pierdzielę. Dobra, czekajcie, dobrze to zamknijmy. Szczelnie, no przede wszystkim. Zamknijmy szczelnie. O, o! T N T już ma. Nie, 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 widzowie, nie, nie, nie. Patrz, T N T stawia, nie, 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 widzowie. To jest po prostu, mogę go uderzyć? Mogę, no nie, no nie ma w ogóle. Ja pierdzielę. Patrz, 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 próbuję, próbuję. A jakbym miał trochę I Q, to by tutaj o zrobił, nie? Tutaj o by wleciał. A widzowie, jeszcze mam problem. Pytanie mam, a raczej taki jestem ciekawy, patrzcie. Zrobię coś takiego, ciekawy jestem, czy zauważy. Patrz, nie widzi, nie widzi, nie widzi, dobra. Czekajcie, chcę zobaczyć, jak, czy, czy wyleci. Nie, to będą jaja. Jak on wyleci na Bedwarsach, to będą jaja. Uwaga, nie skroił się, jaki Steve'iak. No i dobrze, no i dobrze, widzowie. On mnie oczywiście nie widzi, bo jestem na waniszu, nie? Pa, wali perełkę? Walnął perełkę na górę zamiast ten! Zamiast e, <laughs> wylecieć, ale skąd on ma tyle rzeczy? Nie no, widzowie, to nie jest prywatna giereczka oczywiście. Nie mogę, nie mogę, no gdyby to była prywatna, to ja pierdzielę, nie? Dlaczego ja mu pomagam budować? Czekaj.
Lata, nie, nie, no patrz jaki, tak, taki jest na pewno T N T jump. Mhm, mhm, tak, oczywiście tak go wali w górę i lata. No tak, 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 tak. Nie no, zabijamy go, zabijamy go, bo niewinny Tymek musi cierpieć za to, że ziomek jest normalnie cheaterem. A czekaj, Tymek, masz jakieś rzeczy? Dałem ci stack szmaragdów. Nie wiem, co on kupił, widzowie, nie wiem. Zniszczy mu łóżko jeszcze. Haker, ja pierdzielę, nie no, haker to jest, ja pierdzielę, Magic Hacker Pro dwanaście, nie. Nie, no nie, czekajcie, spróbujemy go uderzyć, to tak nie może być, halo, do ciebie powinien być już dawno ban, już powinien skończyć w pierdlu. Dobra, spróbujemy go, widzowie, po postrykać trochę, może się ogarnie i nie będzie, patrz, typek ucieka przed nim, ale pa, zabiłem go, nice, piona Tymek, uciekaj stary, bo kupię, on cię zabije, on cię zabije, on cię zabije. Dobra, czekaj, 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 on nie ma perełek, nie, nie może być perełek, dobra, wyleciał, nie, nie, no nie, nie mam siły. Nie mam siły, co my możemy z nim zrobić, widzowie? Zalejmy mu... Nie, ja mam lepszy pomysł. Mam naprawdę bardzo lepszy pomysł. Patrzcie to. Tego się na pewno ten dziad mały nie spodziewa. Nie, no widzowie, nie cheatujcie oczywiście, nie cheatujcie, nie, nie. Cheaty is wrong. Nie, nie, cheaty są bardzo złe, czekaj, pa. Będą mu leciały rzeczy na sam dół. Ha! No oczywiście, że tak. Dobra, patrz. Nie chcę wiedzieć, co tam się dzieje, coś tam wybuchło. Okej. Zróbmy to tak, rozwalmy mu tutaj całość, a nawet zróbmy, wiecie co? Zróbmy wodę i la... Patrz, zrespił się tutaj! Ha! Patrz, o, już bije, nie wie, o co chodzi. To wodę wylejmy tutaj i widzowie, wylejmy jeszcze lawę, o, na to. Trochę wyżej mógłbym to zrobić, a dobra. Robi się? Robi się, dobra. Widzowie, zróbmy to tak, o, patrzcie. Pyk, damy wodę. Pa, nie może niszczyć, jest zły, jest zły jak nic, jest zły jak nic. I lawa, lawa. Ale za późno dałem, ja pierdzielę. Za późno dałem lawę, czekaj. Uwaga, pyk, dobra. I teraz szybko lawa, uwaga. Czego ja to tak zrobiłem? Nie! Uwaga, leci, leci! Zniszczyłem mu to, on wylatuje! No nie, ale nie masz, stary, no twoi villagerowie też zostaną zgładzeni. Dum, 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 dum. O, villagerowie nie lecą, patrz! Lata w powietrzu. Też jest jakiś zbugowany ten, ten. Dobra, gdzie on jest? Nie no, trzeba mu roz rozgromić te łóżko. Czekajcie, pomożemy może jakiemuś typowi. No nie może być taka giereczka, że typek cheatuje, no hej, hello, hello. Ej, niebieski, mordo, żeby to zauważył tylko. Uderzę go raz, dobra, nie będzie wiedział, o co chodzi. A teraz zrobimy mu tutaj taki most. Let's go, let's go here, gdzie on jest? Dobra, zauważy ten most jak nic. Patrz, widzi, widzi ten most, widzi ten most. Dobra, idzie, idzie, idzie. Pa, jaki zadowolony. Dawaj, dawaj, dawaj do niego, dawaj do niego. Patrz, on zmienił budowę łóżka na jakąś y, stone endstone'ową. Dobra, dawaj, dawaj go, uderzę go. Dobra, trzymaj mieczyk, stary, nie pitol, trzymaj mieczyk, dawaj. Let's go, let's go, no dam ci mieczyk od admina. Nie, nie mogę z niego. Dawaj, a on się boi, bo on nie ma rzeczy. Dobra, dam mu to, dam mu jajka, o, jajka dam mu. A niech się bawi chłopak i niech idzie go zniszczyć, bo już nie mogę naprawdę się na tego typka patrzeć. No jaki to jest cheatuch, nie? Ja pomagam teraz typkowi grać legalnie oczywiście, a typek, tak, taki T N T jump, mhm, mhm. No leci no jego na łóżko, stary. Ja pie-, o patrz, on tak cheatuje, że nawet... Uderzę go, no żeby wiedział, że tu jest admin, nie? Ja pierdzielę, nie mogę, nie mogę, widzowie, naprawdę. Nie wiem, gdzie on poszedł. Dawaj go, dawaj go tam. Tymek, no leć do niego na bazę. Dlaczego on się boi? No leć do niego na bazę.
O, ale go klepnął! Knoka ma jakiegoś, widzowie! Widzieliście to? Nie, dobra, to już jest koniec, to już jest przesada. Potka na truciznę, zatrucie, zatrucie, dobra, zatrucie dwa, gdzie on jest? Będę go walił, aż umrze, bo ja nie chcę już tak, widzowie, żeby o, typek se grał na legalu, nie? Czemu go to nie bije? Działa ta potka? Działa, tylko... LOL? LOL? Jakiegoś buga miał. Wytyfy? Czasami tak się dzieje, widzowie, ale... Dobra, umieraj, chłopie! Umieraj, pał, jeszcze lata perfidnie na tym! Nie ma, chłopie! Napiszę mu tabliczkę ja! Napiszę mu tabliczkę, że jesteś zgładzony i jesteś cheaterem i walić cię, mordo. Tak mu napiszę. Normalnie napiszę mu tab... Patrz, zrespił się w lawie! Jesteś cheaterem. Będziesz gnojony. No, widzowie, ja też cheatuję czasami, ale wiecie. No, szefu to szefu, na, na ciutkach mogę. <laughs> Ale tak to nie można, widzowie. I ja też cheatuję na prywatnych zazwyczaj. No nie, no uciekł sobie, widzowie, no ten odcinek jest, kurde, niemożliwy. Dobra, biję go. No walcz się, chłopie cheaterze! To umrzyj, umrzyj, umrzyj od potek. Let's go. Dawaj go. Patrz, patrz, patrz jak lata. Nie, no lata, lata, ewidentnie. Lata i ma potki. Ja nie wiem, skąd on to ma, widzowie. Po poleciał, no kurde, chłopie, zabiłeś typka, tu to. Dawaj go, niszczę. Co jest grane? Dlaczego on ciągle tutaj lata? I teraz poleciał do kogoś, o nie! Ej! Poszedł do innego typa! Kto jeszcze dostał? Ja nie mam pojęcia, widzowie. Zielony chyba, czy nie? Czekaj, co on lata po całej mapie? Chłopie, on powinien wyłapać bana, że jeszcze go nie wyłapał bana? Co jest grane, widzowie? Tam jest ten, nie, nie, morski, kurcze. Nie, niszczy mu łóżko, no nie! Zniszczył mu łóżko ten cheater. Ja pierdzielę, nie no, walić cheaterów. Wy... Co? Co się stało w tym momencie? I jeszcze wygrał! Nie, widzowie, dobra. Un Magic Hacker, dostajesz bana, chłopie. Bana dostajesz. On myśli teraz pewnie ma zaciesz, że wygrał, ale nie, dostaje bana, widzowie. Dostaje bana na perma, tu jest permanentny ban. Let's go. Pyk, dobra, dostał bana, tak więc co, widzowie, dziękuję wam ślicznie za odcineczek. Widzimy się jutro na kolejnym odcinku. Elo, zostawcie suba.